Przywiozłem do kolegi Rafała swoją zgrzewareczkę. Mam tu parę starych ogniw. A Rafał zakupił sobie Arduino Spot Welder. To się zakłada na akumulator samochodowy. Ta klema pójdzie na minus, ta klema pójdzie na plus. Tutaj mamy bezpiecznik 300 amperów. I stąd mamy też zasilanie plusowe do modułu Arduino, które tu siedzi. A tu mamy elektrody i pedał nożny. Zobaczymy, jak to działa w porównaniu do transformatorówki. Ok, będziemy zgrzewać teraz na zmianę. Raz Arduino z spot welderem, raz zgrzewarką transformatorową. Mam jakieś ogniwo testowe. Blaszka 7 mm szerokości, 0,15 mm grubości i czysty nikiel. Arduino Spot Welder jest ustawiony na 25 milisekund i na tryb auto, czyli ja wystarczy, że przyłożę elektrody i on już sam dokona zgrzewania. Dociskam, cyk, automatyczny puls, blacha zgrzana. Trochę daleko od siebie mam te zgrzewy, nie przycelowałem. Sprawdzamy, czy się urwie. Jedna się odkleiła, druga się urwała. Zrobię jeszcze raz tak samo, ale bliżej siebie dam elektrody. No, mam zdecydowanie bliżej siebie teraz. Jeszcze raz urywam. Jedna się odkleja, druga się urywa. Jednak chyba muszę zwiększyć ten czas. 30 milisekund. 30 milisekund, zrywam. Jest jedna duża dziura i jedna mała dziureczka. To już jest w miarę dobrze. Dla porównania teraz włączę tą zgrzewarkę i zgrzeję jedno ogniwo na tym. Ok, zgrzewy wyglądają bardzo podobnie. Tutaj mam 40 milisekund ustawione, ale wyraźnie mocno trzyma. Coś jeszcze musimy z Arduinem pokombinować. Tu od razu robi dwie dziury, tam nie robi takiego mocnego zgrzewu. Spróbujemy zwiększyć czas jeszcze do 40 milisekund na Arduino. Już widać przebarwienia temperaturowe. I zależy na tym, żeby to było na siłę zrywania dobrze przygrzane. O. Ok. I to jest to. Myślę, że dopiero to mamy. Są dwie dziurki. Zobaczymy jeszcze raz na tym czasie 40 milisekundowym. No ale znowuż jedną zrobiło dużą dziurę, A drugą nie zrobiło dziury. Jeszcze raz. Ale grzeje się mocno pod palcami. Można się oparzyć, jak się za blisko trzyma. No jest mocno przebarwiona już taśma. Ale urywa porządnie. Dwie dziury. Okej, to jest to. Czyli około 40 milisekund. I tu tak samo mam 40 milisekund. Jeszcze raz sobie tutaj zgrzeję. No zdecydowanie łatwiej jest na tej zgrzewarce, bo nie muszę tyle siły w palcach trzymać, tylko sobie lekko ręką zjadę i jest. No i dwie dziury wyrwane. I dwie dziury. Jest ok. Czyli czysty nikiel, 0,15 grubości, 40 milisekund, Arduino Spot Welder daje radę. Będziemy testować blachę do blachy. Teraz jak Arduino Spot Welder zgrzał?
Nie zgrzał.
Nie zgrzał.
Skleił, nie zgrzał.
I widzisz, i tutaj już jakby mieliśmy obawy, czy moja powierzchnia ogniw testowych, która już jest wielokrotnie szlifowana, robi różnicę, a tu jednak nie, bo do ogniwa się przygrzało, a blacha do blachy już miała problem, prawda?
Już przypuszczam, że musi być inny czas.
No, musimy powiększyć, czyli robimy jeszcze raz tą próbę, podwiększamy czas na 50 milisekund w momencie, gdy będziemy zgrzewać blachę do blachy.
Dobra, najpierw na 40.
Czyli co? Nie chce nam zgrzewać Arduino Spot Welder blachy do blachy, więc testujemy najpierw blachę do ogniwa na 40 milisekund. Na auto trybie jedziemy. Wykrywa rezystancję pomiędzy elektrodami i puszcza zgrzew. Dobra, blacha do ogniwa jest. Podwiększamy teraz na ile? 50 milisekund, tak? I robimy blachę do blachy. Cały czas mamy czysty nikiel grubości 0,15. Dosyć ładnie to wygląda. No zobaczymy, czy się oderwie. Czy zrobi dziury. Teraz jest.
Jedno się odkleiło, a drugie oderwane.
Ale ewidentnie chcę mieć większy czas na blachę do blachy, nie?
Mhm.
Aha, czyli pierwszy zgrzew robisz większy, bo ten cię niepokoił, tak?
Tak. Tak.
55?
55.
45, 55 milisekund Arduino Spot Welder.
Dobra, zobaczymy teraz. Coś jest nie tak.
Nie zgrzewa blachy do blachy?
Jedno zgrzeje, a drugie nie zgrzeje.
Ale numer.
O, tu odrywa. O, tu trzyma dobrze.
Czyli co, jeszcze więcej?
No to chyba jeszcze więcej.
Dobra, przestawiamy na
60 milisekund.
I zobaczymy, co się wtedy będzie działo.
Jak dokładasz elektrody, to taki fajny pasek postępu się pojawia, a jak dojedzie do końca, to robi się zgrzew. Teraz jest napisane 29. Aha, to jest chyba zlicza ilość zgrzewów. 29 W, czyli welds.
A, dobra.
Oderwało się?
Odkleja się. Blaszka do blaszki się odkleja. Tu jest ładnie.
Mhm, tu jest porządnie. Odeszło bez niczego, czyli...
To jest jakaś pomyłka.
A może zróbmy w drugą stronę, może on te 60 milisekund będzie miał na przykład gorszy wpływ niż jak zrobimy 30 w tym momencie.
No właśnie.
Spróbujmy w ten sposób.
O! Trochę lepiej jakby miałem wrażenie.
Lepiej, nie?
No.
Czyli zobacz, za długi czas też nic nie daje, bo widocznie ona nie wytwarza takiego impulsu mocnego potem.
Zobacz, oderwało nawet. Przykleiło się dobrze.
Mhm.
Zgrzało się dobrze.
I to robimy jeszcze te próby na tym czasie. Loteria.
Loteria.
A mógłbyś zrobić dla porównania jeszcze raz z tamtą zgrzewarką? Jakieś na nowym ogniwie, nową blaszkę sobie zobaczymy, czy to faktycznie zgrzeje tak
Nie, twoja lepiej trzyma. Coś jest nie halo.
jakby pewniej, nie? Że jest powtarzalność, a tutaj taka loteria wychodzi z tym Arduinem.
Pewniej, no.
Nie udało nam się uzyskać dobrej jakości zgrzewów na Arduino Spot Welder przy blaszce, którą posiadamy. Rafał będzie robił jeszcze jedne próby na innej blasze, zakupi z innego źródła i naładuje też akumulator do pełna prostownikiem tuż przed kolejnymi próbami. Na tą chwilę wychodzi na to, że zgrzewarka na dwóch transformatorach, którą zrobiłem, zgrzewa dużo lepiej. Przede wszystkim problem jest, gdy zgrzewamy blachę do blachy. Sama blacha do ogniwa jest zgrzana bardzo dobrze. Próba zrywania powoduje, że blacha się rozrywa, natomiast blacha do blachy niestety mamy mniej niż 50% szans, że się w ogóle uda to zgrzać na tyle, żeby blacha od blachy się rozerwała z utworzeniem otworów w miejscu zgrzewów. No także na razie kończymy testy bez powodzenia, że tak powiem. Może coś w przyszłości Rafał da znać, że jednak się udało i jakieś rozwiązanie wtedy mi poda. Po kilku testach Rafał stwierdził, że wystarczyło naładować do pełna akumulator przed zgrzewaniem i wszystko już było dobrze. Wszystkie nasze próby, które przeprowadzaliśmy, były zrobione na akumulatorze wyjętym z samochodu, tak jak był, bez żadnych zabiegów.
Podłączyliśmy Arduino Spot Welder i no niestety, tak jak widzieliście, nie chciała nam się blacha do blachy zgrzać. Wychodzi na to, że za mało energii było zgromadzone w akumulatorze. No, Rafał naładował do pełna prostownikiem tuż przed zgrzewaniem, no i wtedy było wszystko dobrze. Zresztą możecie zobaczyć tutaj w tle cały czas będzie wyświetlana ta bateria, którą Rafał sobie pozgrzewał do swojego samuraja. Także widzicie, że udało mu się to zrobić. Fakt jest też taki, że Rafał poszedł prostsze wykonanie tej baterii i udało mu się kupić drabinkę z blachy niklowej, dzięki czemu nie musiał wszystkiego docinać i zgrzewać blachy do blachy, więc miał dużo, dużo łatwiej. Sama ta zgrzewarka Arduino Spot Welder jest bardzo fajna z tego względu, że jest bardzo mała i praktycznie każdy z Was może sobie ją kupić i <laughs> trzymać w szufladzie tak naprawdę, a w momencie, gdy potrzebujecie zgrzać baterię, no to wyciągacie ją, bierzecie akumulator z samochodu, oczywiście ładujecie go do pełna i wtedy sobie możecie pozgrzewać. Widzę jeszcze jedno zastosowanie dla Arduino Spot Weldera. Okazuje się, że nie wszystkie instalacje domowe potrafią uciągnąć 1,5 kW zgrzewarki i wybija korki w domu. Zwłaszcza jak ktoś mieszka na przykład w bloku ze starą instalacją, no to faktycznie jest problem z tym, że korki wyskakują przy mocnych zgrzewarkach. Obie zgrzewarki fajnie się sprawdzają. Oczywiście, co mogę powiedzieć jeszcze, to Arduino Spot Welder domyślnie przychodzi z takimi po prostu elektrodami zarobionymi na przewodach i musimy to swoimi dłońmi dociskać do zgrzewanego ogniwa. Warto wtedy też taką zgrzewarkę zainstalować na choćby takim statywie od wiertarki, jak ja zrobiłem. I zamiast transformatorów oczywiście podłączamy Arduino Spot Welder do elektrod. Wtedy nie musimy tak mocno cisnąć dłońmi, nie męczą nam się. Lekko jedną ręką możemy sobie wszystko zgrzewać. W tym filmie chciałem Wam po prostu krótko pokazać, że zgrzewarki są nie tylko sieciowe, również akumulatorowe. Znajdziecie jeszcze parę innych, na przykład na superkondensatorach, ale to na razie nie mieliśmy jak przetestować, więc no pokazujemy to, co mamy pod ręką. Chciałbym też podziękować Rafałowi za udostępnienie zgrzewarki na testy i serdecznie Cię tutaj, Rafał, pozdrawiam. Dzięki. A Wy, jeżeli jeszcze tu jesteście, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, dajcie łapkę w górę, odwiedźcie nas na naszym Facebooku i na Instagramie, dołączajcie do naszej grupy eBikelowcy i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!